On March 8, 1983, American President Ronald Reagan named the Soviet Union the Evil Empire.
8 marca 1983 roku amerykański prezydent Ronald Reagan nazwał Związek Radziecki Imperium Zła.
They are the focus of evil in the modern world.
To oni są ogniskiem zła we współczesnym świecie.
He said that the Soviets must be made to understand how we'll never compromise our principles and standards, nor ignore the facts of history and the aggressive impulses of an evil empire.
Powiedział, że Sowietom trzeba dać do zrozumienia, że nigdy nie pójdziemy na kompromis w sprawie naszych zasad i standardów, ani nie zignorujemy faktów z historii i agresywnych impulsów Imperium Zła.
The Union of Soviet Socialist Republics crumbled under the weight of maintaining its vast military machine and a flailing economy.
Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich rozpadł się pod ciężarem utrzymania ogromnej machiny militarnej i słabnącej gospodarki.
Now there's a new empire on Earth.
Teraz na ziemi powstało nowe imperium.
Its name is the People's Republic of China, the Communist Party of China.
Nazywa się Chińska Republika Ludowa. Komunistyczna Partia Chin.
In little more than 3 decades, China has transformed itself from a closed-off Asian nation mired in poverty to an emerging superpower that rivals the Western world.
W ciągu niewiele ponad 3 dekad Chiny przekształciły się z zamkniętego, pogrążonego w ubóstwie narodu azjatyckiego w wschodzące supermocarstwo, które rywalizuje ze światem zachodnim.
Now, the tendrils of Chinese influence are gradually wrapping themselves around the world, upending roles and relationships that have dominated the global order for half a century.
Obecnie pędy chińskich wpływów stopniowo oplatają cały świat, zmieniając role i relacje, które dominowały w globalnym porządku przez pół wieku.
The latest step in China's evolution as a global power is President Xi Jinping's grand plan for the world economy that draws on the millennia-old tradition of the Silk Road trading route.
Najnowszym krokiem w ewolucji Chin jako globalnej potęgi jest wielki plan prezydenta Xi Jinpinga dla światowej gospodarki, który nawiązuje do tysiącletniej tradycji jedwabnego szlaku.
China is changing communities and lives across the globe with its financial clout and its influence on culture, education, travel, and the military balance of power.
Chiny zmieniają społeczności i życie na całym świecie dzięki swojej sile finansowej i wpływowi na kulturę, edukację, podróże i wojsko, równowagę sił. W ciągu ostatnich 2 dekad podejście Rosji i Chin polegało na tym, by nie angażować się w bezpośrednie problemy drugiej strony z Zachodem.
Over the last 2 decades, the Russian and Chinese approach has been to stay relatively hands-off when it comes to each other's direct problems with the West.
Obie strony są wystarczająco pragmatyczne i zainteresowane sobą, by tak pozostało, ale ogólny kontekst wyraźnie się zmienił.
Both sides are pragmatic and self-interested enough for this to remain the case, but the overall context has clearly changed.
W miarę jak staje się coraz bardziej oczywiste, jak nieodwracalne stało się pogorszenie relacji ze Stanami Zjednoczonymi i Europą, partnerstwo chińsko-rosyjskie ulega proporcjonalnemu pogłębieniu, naznaczonemu w mniejszym stopniu strategiami zabezpieczającymi i czysto retorycznym dopasowaniem, a w większym konkretnymi, opartymi na treści konsultacjami i koordynacją.
As it becomes more obvious how irreversible the downturn in relationships with the United States and European has become, the China-Russia partnership has gone commensurately deeper, marked less by the hedging strategies and a purely rhetorical alignment, and more by concrete, substance-based consultation and coordination.
Kluczowym wymiarem napędzającym pogłębienie partnerstwa chińsko-rosyjskiego są również sami Xi i Putin.
A key dimension driving the deepened China-Russia partnership are also Xi and Putin themselves.
To nie tylko w odniesieniu do ich relacji interpersonalnych, ale samego faktu ich personalistycznych rządów autorytarnych, które wyraźnie stały się kwestią nierozwiązywalnego antagonizmu strukturalnego z państwami zachodnimi.
This is not only in reference to their interpersonal relationship, but the very fact of their personalistic authoritarian rule, which has clearly become a matter of unsolvable structural antagonism with Western countries.
W rywalizacjach Rosji i Chin z Zachodem
Russia and China's rivalries with the West are bringing the two countries closer together than ever.
zbliża oba kraje do siebie jak nigdy dotąd. Wizyta Putina w Chinach ma na celu przede wszystkim kształtowanie nowego porządku świata, w którym podstawowe interesy Rosji i Chin, czy to w zakresie bezpieczeństwa, czy też aspiracji terytorialnych, są respektowane i mogą być na nowo zdefiniowane poprzez wzajemne wsparcie i coraz bardziej skoordynowane działania w odpowiedzi na Zachód.
Putin's visit to China is primarily about shaping a new world order where Russian and Chinese core interests, whether it be security concerns or territorial aspirations, are respected and can be redefined through mutual support and increasingly coordinated actions in response to the West.
Aby wzmocnić swoją siłę przetargową i zakwestionować prymat Stanów Zjednoczonych, Europy i Japonii, oba kraje skupiają się na kwestiach, które ich zdaniem zostały wykorzystane przeciwko nim w obecnym porządku świata, aby je ograniczyć i osłabić.
To strengthen their bargaining power and challenge the primacy of the United States, Europe, and Japan, the two countries are focused on the issues that they believe have been used against them in the current world order to curb and weaken them. For China, this is seen in assertive and ultranationalistic policies in Xinjiang, Hong Kong, the South China Sea, and the Taiwan Strait.
W przypadku Chin przejawia się to w asertywnej i ultranacjonalistycznej polityce w Xinjiang, Hongkongu, na Morzu Południowochińskim i w Cieśninie Tajwańskiej.
For Russia, this is about NATO and the orientation of former Soviet countries, with Ukraine being the most notable example.
W przypadku Rosji chodzi o NATO i orientację na kraje byłego Związku Radzieckiego, czego najbardziej znamiennym przykładem jest Ukraina.
As they prepare for these challenges, Russia and China are minimizing any conflicting positions between them in regions with overlapping investments, interests, and influences, such as in Central Asia and the South China Sea.
Przygotowując się do tych wyzwań, Rosja i Chiny minimalizują wszelkie sprzeczne stanowiska w regionach, w których nakładają na siebie inwestycje, interesy i wpływy, takich jak Azja Centralna i Morze Południowochińskie. Głównym celem pierwotnej polityki zaangażowania Zachodu w Chinach było uniknięcie tej właśnie sytuacji poprzez włączenie Pekinu do systemu kierowanego przez Stany Zjednoczone, wedle myśli, że chińskie przywództwo zobaczyłoby jego korzyści i doszłoby do poparcia.
The main purpose of the West's original policy of engagement with China was to avoid this very situation. By integrating Beijing into the U.S.-led system, the thinking went, the Chinese leadership would see its benefits and come to support it.
Na pewnym poziomie plan ten się powiódł.
On a certain level, the plan succeeded.
Chiny stały się głównym beneficjentem amerykańskiego porządku, być może największym ze wszystkich.
China has been a major beneficiary of the American order, perhaps the biggest of all.
Bezpieczny handel i inwestycje transgraniczne wspierane przez amerykański porządek napędzały podnoszenie się Chin z biedy, a Pekin chętnie zanurzał się w popieranych przez USA instytucjach, takich jak Światowa Organizacja Handlu.
The security, trade, and cross-border investment fostered by the U.S. order propelled China's rise from poverty, while Beijing eagerly immersed itself in U.S.-backed institutions such as the World Trade Organization.
A jednak dziś najważniejszy przywódca Chin Xi Jinping wydaje się uważać system amerykański za ograniczenie chińskiej potęgi.
Yet today, China's paramount leader, Xi Jinping, appears to consider the U.S. system a constraint on Chinese power.
Dla dumnej autokracji amerykański porządek może wydawać się nieprzyjaznym, a nawet groźnym miejscem, w którym panują liberalne wartości polityczne, a chińska forma rządu jest postrzegana jako nielegalna, podczas gdy chińskie firmy i urzędnicy są narażeni na zagraniczne sankcje, a chińskie ambicje są ograniczone.
For a proud autocracy, the American order can seem an unfriendly, even threatening place, one where liberal political values reign supreme and the Chinese form of government is perceived as illegitimate, while Chinese companies and officials are vulnerable to foreign sanction and Chinese ambitions are hemmed in.
Z perspektywy Xi kluczowe jest, aby Pekin napisał reguły na nowo, tak aby lepiej odpowiadały interesom jego i szerzej państw autorytarnych.
From Xi's perspective, it's critical that Beijing rewrite the rules to better suit its interests, and more broadly, those of authoritarian states.
Po prostu Xi zamierza odwrócić globalną hierarchię, umieszczając nieliberalne rządy i ideały na jej szczycie.
Simply, Xi intends to flip the global hierarchy, placing illiberal governments and ideals at its apex.
Z analizy historii Chin jasno wynika, że Chińczycy nie tylko chcą być wielkim mocarstwem.
What becomes clear from an examination of China's history is that the Chinese don't just want to be a great power, they believe they deserve to be.
Wierzą, że na to zasługują. W minionych wiekach Chińczycy uważali, że ich władca ma prawo rządzić wszystkim pod niebem.
In centuries past, the Chinese thought their sovereign had a right to rule All under heaven.
Ze względu na realia technologii i odległości zasięg Chin zwykle pozostawał regionalny, ale teraz w dobie globalizacji
Due to the realities of technology and distance, China's reach usually remained regional. But now, in the age of globalization, Beijing's influence may achieve that lofty goal.
wpływy Pekinu mogą osiągnąć ten wzniosły cel. Zarówno Chiny, jak i Rosja mają wspólny cel, jakim jest pozbawienie Ameryki prymatu w porządku globalnym.
Both China and Russia share the same goal of doing away with America's primacy in the global order.
Dopóki ten wielki cel nie zostanie osiągnięty, nie ma powodów do obaw o kondycję relacji Pekinu i Moskwy.
Until this grand objective is achieved, there are no reasons to worry about the health of Beijing and Moscow's relationship.
Patrząc w przyszłość, nasuwają się pytania.
Looking ahead, the questions are, what happens once China, with some Russian help, succeeds in dethroning the West?
Co się stanie, gdy Chinom, z pewnością z pomocą Rosji, uda się zdetronizować Zachód? Jeśli Chiny staną się najsilniejszym mocarstwem świata, jak potraktują Rosję?
If China becomes the world's strongest superpower, how would it treat Russia?
Gospodarka Rosji stanowi już 1/10 gospodarki Chin, a różnica ta wciąż się powiększa.
Russia's economy is already 1/10 of that of China, and the gap continues to widen.
Jeszcze bardziej niepokojące od różnicy w PKB jest to, że Rosja coraz bardziej zostaje w tyle za Chinami w wielu istotnych sektorach naukowych i technologicznych.
Even more worrying than the GDP gap, Russia is getting increasingly behind China in many vital scientific and technological sectors.
Na przykład Rosja szczyciła się kiedyś swoim przywództwem w przestrzeni kosmicznej, ale teraz Moskwa może stać się młodszym partnerem w kierowanym przez Chiny projekcie utworzenia bazy księżycowej.
For example, Russia used to pride itself on its leadership in space, but now Moscow may become a junior partner in a Chinese-led project to set up a lunar base.
Jeśli Chiny, wyłaniając się jako nowe supermocarstwo, nabiorą imperialnej pychy i poczucia uprawnień podobnego do zachodniego, wówczas stosunki chińsko-rosyjskie mogą w końcu popaść w kłopoty.
If China, as it emerges as a new superpower, acquires imperial hubris and a sense of entitlement akin to the West, then the China-Russia relationship might eventually get into trouble.
Na razie wspólny cel, jakim jest odepchnięcie Stanów Zjednoczonych i Europy, trzyma te stosunki w ryzach, ale pod spodem pojawiają się tarcia.
For now, the common goal to push back against the United States and Europe has kept a firm lid on the relationship, but underneath, frictions are brewing.
Putin i Xi chcą pokazać swoje ciepłe więzi i to, jak ich kraje się do siebie zbliżają.
Putin and Xi are eager to showcase their warm ties and how their countries are growing closer, with Russia's president even toasting the Chinese leader on his birthday while wearing matching outfits.
Prezydent Rosji wzniósł nawet toast na cześć chińskiego przywódcy w dniu jego urodzin, zakładając pasujące do siebie stroje. Działania Moskwy na Ukrainie mogą być postrzegane przez Pekin jako pożyteczne odwrócenie uwagi, ale jednocześnie działania Kremla muszą niepokoić Chiny, ponieważ posunięcia Putina mogą zakłócić inicjatywę
Moscow's action in Ukraine may be seen by Beijing as a useful distraction, but at the same time, the Kremlin's actions must unnerve China, since Putin's moves could disrupt the Belt and Road Initiative.
szlaku, pasa i szlaku.
An estimated 85% of Chinese rail traffic to Europe transits through Belarus, which could be squeezed by renewed hostilities in the region.
Szacuje się, że 85% chińskiego ruchu kolejowego do Europy przebiega przez Białoruś, która może zostać przyciśnięta przez wznowienie działań wojennych w regionie.
Ukraine, meanwhile, was once envisioned as one of the anchors of the Belt and Road Initiative, and Beijing still has sights on the country, with China being its largest trading partner.
Ukraina była kiedyś postrzegana jako jedna z kotwic inicjatywy Szlaku Bałtyckiego, a Pekin nadal ma swoje placówki w tym kraju, którego Chiny są największym partnerem handlowym. Chiny wiedzą, że muszą współpracować z Rosją, ale to nie znaczy, że Pekin zapomniał o długotrwałych tarciach w relacjach z Moskwą.
China knows it needs to work with Russia, but that doesn't mean that Beijing has forgotten about the long-term frictions that lay ahead in its relationship with Moscow. Putin would be smart to also keep an eye on these future tensions, regardless of the red carpet welcome he's currently receiving in China.
Putin byłby mądry, aby mieć oko na te przyszłe napięcia, niezależnie od czerwonego dywanu, który obecnie otrzymuje w Chinach.